Kolejwizja, Herman Schmidt, serdecznie witam w najnowszym wydaniu naszego magazynu. Dzisiaj jesteśmy w Berlinie na turystycznych targach ITB. Chcemy jak co roku sprawdzić, jak się prezentuje wystawa polska oraz jakie są oferty na tych najważniejszych targach turystycznych świata z dziedziny kolejnictwa. Serdecznie zapraszam.
Bilans tegorocznych międzynarodowych targów turystycznych ITB w Berlinie jak co roku jest imponujący. Ponad 10 tysięcy wystawców ze 181 krajów i regionów zaprezentowało się na terenach targowych w 26 halach. Liczba branżowych przedstawicieli wzrosła w stosunku do ubiegłego roku o ponad 3% do około 113,5 tysiąca uczestników. Światowa Organizacja Turystyki UNWTO prognozuje, że skala międzynarodowej turystyki wzrośnie w tym roku o 3 do 4%. Nic więc dziwnego, że targowi wystawcy wabili zwiedzających przyciągającymi wzrok stoiskami, eksponatami i gadżetami. Zwiedzanie Legolandu promowały prawdziwe klocki Lego, natomiast włoską prowincję Puglia reklamowała rodzima, działająca antystresowo herbatka. No ale jak już odwiedzi się ten piękny region, wtedy taka herbata nie będzie już potrzebna. Kolejne targi ITB w Berlinie będą odbywać się od środy do niedzieli na początku marca 2020 roku. Na targach jedni wystawcy muszą się starać i grać na przykład na instrumentach. Atutem innych natomiast jest mroczna tajemniczość.
Jesteśmy teraz na stoisku Muzeum Szpionów w Berlinie i poprosimy panią o wyjaśnienie, czy w tym budynku za każdym rogiem czają się szpiegowie.
Na, nicht ganz. Tatsächlich machen wir tatsächlich eine Zeitreise zum Thema Spionage, wirklich von der Antike bis in die Gegenwart.
Niezupełnie. Rzeczywiście pokonujemy podróż przez historię szpiegostwa od czasów antycznych do teraźniejszości.
Das heißt, klar, wir haben ein paar Spione in unserer Ausstellung, aber sehr viele interaktive Objekte, die sich zum Thema Spionage, genau.
Oczywiście mamy kilku szpiegów na naszej wystawie, ale jest też wiele obiektów interaktywnych, instalacje laserowe, stacja nadająca alfabetem Morsa z I wojny światowej.
Ja, eine Laserparcours, Morsestation schon im Ersten Weltkrieg, einen Lügendetektor und ganz, ganz viele andere spannende Projekte warten da auf 3000 Quadratmeter.
Na powierzchni 3000 m2 czeka na zwiedzających mnóstwo ciekawych obiektów, na przykład wykrywacz kłamstw.
W filmach szpiegowskich agent James Bond na przykład zawsze ma do dyspozycji specjalny samochód z wbudowaną bronią, emitujący dodatkowo na przykład zasłonę dymną czy wyrzucający smar, co skutecznie eliminuje przeciwnika. Czy w Państwa placówce również są eksponowane podobne pojazdy?
Ja, wir haben tatsächlich auch einen Trabant bei uns in der Ausstellung, aber auch James Bond soll natürlich nicht fehlen.
Tak, mamy na wystawie samochód marki Trabant, ale nie brakuje też Jamesa Bonda. Czy tematem wystawy są również przykłady polskiego szpiegostwa? Czy jest to jedynie Muzeum Szpiegostwa Zachodniego?
Wir haben tatsächlich internationale Spionage auch als Thema, genau.
Jednym z działów naszej wystawy jest szpiegostwo międzynarodowe.
Und natürlich die Polen sind auch immer herzlich willkommen und werden auch dort genügend Informationen finden.
Goście z Polski są więc mile widziani. Na pewno też znajdą tu wiele ciekawostek dla siebie.
Also Geschichte war schon immer mein Ding, schon damals in der Schule. Deswegen war das super, dass ich da den Platz gefunden habe.
Już w szkole interesowałam się historią, stąd fajnie było znaleźć zatrudnienie w tej placówce.
Also ich selber arbeite jetzt nicht direkt im Museum, sondern in der Verwaltung oben drüber, habe natürlich viel Kontakt mit dem Museum an sich.
Pracuję w administracji, ale mam ciągły kontakt z muzeum jako takim.
Es gibt immer irgendwas Neues, immer eine spannende neue Station, immer irgendwas zu erleben.
Bez przerwy dochodzi nowy temat, nowy dział.
Also es wird nie langweilig und ja, ein Besuch auf jeden Fall wert.
Tu nigdy nie jest nudno, więc naprawdę warto odwiedzić nasze muzeum.
W normalnych, typowych muzeach to często bywa tak, że ktoś no, przekazuje no, pod koniec swojego życia, powiedzmy, jakieś zbiory swojego życiowego, zawodowego życia, no ale jak to wygląda w przypadku szpionów? Chyba im nie wolno nic oddać na poczet muzeów.
Ja, das stimmt. Das ist tatsächlich gar nicht so schwierig, aber da haben wir eine ganze Abteilung, das Kuratorium, das sich mit solchen Sachen auseinandersetzt und ja, ist nicht einfach, aber wir haben ganz, ganz viele Sammlerstücke oder von ehemaligen Spionen bei uns in der Ausstellung, ja.
To prawda, zbieranie eksponatów to niełatwa sztuka, ale przecież w tym celu mamy osobny dział. Jest też komitet doradczy. Z pomocą różnych osób oraz instytucji trafiają więc do nas pamiątki prawdziwych byłych szpiegów. Kosze z jabłkami od kilku lat są nieodzownym atrybutem polskiej ekspozycji. Tym razem na ITB stoiska prezentowały się w nowej szacie i w nowym stylu. To może się podobać. Pulpity do wyłożenia katalogów czy eksponatów są nieco niższe niż w latach poprzednich. Nie stwarzają jakby muru odgradzającego gości targowych od wystawców. Wszystko emanuje nowoczesnością i lekkością. Oprócz folderów i katalogów niektórzy wystawcy postawili na akcję. Region lubuskie na przykład zabrał ze sobą krzepkiego pana do wybijania pamiątkowych monet Santoka. Gdzie znajduje się najpiękniejszy polski zamek? Oczywiście w Niemodlinie. Tak też zgodnie podkreślali rycerze prezentujący na targach swój kunszt.
Toruń natomiast co przywiózł? Oczywiście pierniki.
No, zainteresowanie jest duże, Toruń jest w dużej mierze rozpoznawalne, no, w końcu jesteśmy w Niemczech. Wiele osób tutaj kojarzy miasto. Odwiedzają nas często tacy, którzy już w Toruniu byli, ale też wiele osób to osoby, które no, pierwszy raz słyszą o Toruniu i nie bardzo w ogóle, powiedzmy, kojarzą Polskę, więc przychodząc do nas mogą się dowiedzieć czegoś nowego dla siebie, co, miejmy nadzieję, wykorzystają w swojej pracy, bo to często są turoperatorzy, którzy szukają nowych rynków w naszej części Europy i w naszym kraju. Także no, Toruń, myślę, ma ciekawą ofertę. Wiadoma sprawa, kojarzony jest, ma do zaoferowania pierniki, Muzea Pierników, planetarium, zabytkowa starówka na liście UNESCO, to jest wszystko dla nas oczywiste, ale właśnie dla tych, którzy tu przyjeżdżają, to często jest zaskakujące odkrycie, że tak fajne miasto może być w Polsce, bo no, Polska może niekoniecznie kojarzy się specjalnie turystycznie dla osób z odległych zakątków Europy czy świata, a tutaj zaskoczenie, bo odnajdują takie skarby jak między innymi nasze miasto. Także myślę, że nasza obecność na targach w Berlinie, zresztą trudno zliczyć już, która z kolei, jest jak najbardziej uzasadniona. To prawda, ma pan rację. Na pewno ta sytuacja, która jest teraz na świecie w różnych jego częściach, wiele krajów jest niebezpiecznych, można tam stracić życie lub zdrowie. Polska, kraina spokojna, tutaj turystom nic nie grozi, mogą spokojnie przyjeżdżać, spędzać czas, zwiedzać nasz piękny kraj, nie martwiąc się o życie, to jest bardzo ważne. Mamy tutaj szereg materiałów, które rozdajemy turystom, wszyscy bardzo chętnie częstują się piernikami, pytają, co to jest, chcą się dowiedzieć o historii pierników, o zabytkach, o tym, co jest do obejrzenia, więc no, czas spędzamy tutaj, myślę, owocnie.
No wiele rzeczy dopiero się odkryje na miejscu, bo co innego mówić
Tak, no oczywiście to co innego mówić, opowiadać, pokazywać jakieś zdjęcia czy foldery, a co innego jest przyjechać, zobaczyć na własne oczy, poczuć tą atmosferę na własnej skórze. To oczywiście są rzeczy nieporównywalne, no ale od czegoś trzeba zacząć. My jesteśmy takim przyczółkiem, który ma zachęcać do tego, żeby przyjeżdżać do Torunia.
i dobra, różnorodna gastronomia, prawda?
Dobra gastronomia, oczywiście wszyscy torunianie to wiedzą, ale dla osób skądś indziej to Jest też zaskoczenie nieraz właśnie po przyjeździe do miasta, obfitość gastronomii, hoteli, miejsc noclegowych, tego jest mnóstwo.
Powodzeniem na ITB tradycyjnie cieszyły się oferty polepszające zdrowie i samopoczucie. Kto chciał, mógł obserwować tworzenie maseczki do twarzy.
Sok z cytryny. O, nie wiem, czy pani...
Łyżeczka kurkumy.
Tak, szczypta kurkumy. Szczypta, tak.
Troszeczkę, dla koloru.
Dla koloru. Dwie łyżeczki miodu.
Aha. Sam miód już jest
Odżywczy. <laughs> Bardzo.
Ale ja nie mam zwykłego miodu w domu, tylko uczulenia, to na pysku też nie będę miała.
Trochę. No pewnie, że nie. <laughs> I troszeczkę oliwy z oliwek, żeby nam się to ładnie zmiksowało. No i to wszystko sobie mieszamy.
No ale jak to nałożyć na twarz, jak to jest takie płynne?
Bo nie nakłada się tego bardzo dużo. Tylko po prostu, żeby było na skórze.
Czyli posmarować jak krem.
Posmarować jak krem. No i tutaj takie maksymalnie 10 minut, bo wiadomo, że ta kurkuma barwi, żeby nie za dużo.
Zasycha trochę.
Tak, tak. Później to zmyć letnią wodą.
Zamiast samoopalacza.
Jaki to jest efekt? Odżywczy, czy jak to powiedzieć, relaks? Czy...
Uroda. Polecam dla urody.
Dla panów to też jest możliwe? Czy nie da się już nic uratować?
Oczywiście, to jest... Wow, panów się da wszystko też uratować.
Przez miesiąc?
A jak? No wie pan, to wszystko zależy od osoby.
Dasz mi słoiczek?
No, ale panu polecam przez miesiąc.
Aha.
Ogolić się i przez miesiąc chodzić z taką maseczką na twarzy. Nasz reporter troszkę przestraszył się tej wizji i zrezygnował na razie z tej kuszącej propozycji. Wolał odwiedzić stoisko Bieszczad i Bydgoszczy, gdzie promowano Muzeum Mydła i Historii Brudu. To dopiero ciekawy pomysł. Warto to zobaczyć. W sierpniu oraz we wrześniu tego roku w Łodzi odbędą się Europejskie Mistrzostwa Siatkówki Kobiet. Wspominano o tym na targach ITB tak samo jak o żywym parowozowym muzeum w Wolsztynie.
Natomiast Muzeum Przemysłu i Kolejnictwa na Śląsku przywiozło na targi w Berlinie prawdziwą lokomotywę, chociaż na makiecie.
To bardzo sympatyczna inicjatywa, że muzeum wasze wystawia się tutaj na ITB. No to chyba jedyna prawidłowa wystawa kolejowa z całej Polski na ITB. Jak to zostało przyjęte przez zwiedzających te targi?
My się bardzo cieszymy, że mogliśmy przyjechać. Jesteśmy pierwszy raz na tych targach. No i mamy, to jest wielkie zainteresowanie. Byłam trochę sceptyczna, co to będzie, no, ale to jest cudowne. Zatrzymują się rodzice z dziećmi i w ogóle no, ona bardzo przyciąga i w ten sposób możemy <laughs> rozdawać nasze ulotki i reklamować naszą Jaworzynę, nasze muzeum.
Wasza placówka jest nadmiernie aktywna, prawie co tydzień dostaniemy nowe informacje o imprezach w całym regionie, w całej Polsce. Jesteście bardzo dobrze rozpoznawalne i teraz za granicą to ma się rozszerzyć.
No, mam nadzieję. Nawiązaliśmy już wiele kontaktów nie tylko z Niemcami, ale także z Anglikami i kooperujemy, cieszymy się bardzo. <laughs>
Jakie są w najbliższym czasie specjalne imprezy?
No taka jedna z naszych większych imprez jest oczywiście Gala Pary, która będzie organizowana nie tylko na terenie muzeum, ale także obok kilka kilometrów w Piotrowicach Świdnickich. Będzie to powiązane i z parowozami, i z walcami, i z traktorami, no ze wszystkim i sprzętami, nie tylko na parę. Mam nadzieję, że będzie dużo osób, dużo nas odwiedzi, także tutaj już się zobowiązali turyści, że przyjadą do nas. <laughs> Zapraszamy wszystkich na galę pary we wrześniu, drugi weekend, czyli to jest 7-8 wrzesień.
Mhm. I trzeba też trzeba podkreślić, że wasza placówka nie jest już jako muzeum na swoim głównym miejscu w Jaworzynie, ale macie też pewne już filie, można powiedzieć, tak?
Tak, to nazywamy się teraz Fundacją, Fundacja Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska. Mamy swoje obiekty na Dolnym, na Górnym Śląsku. Buduje się także w Opolskim, w Tułowicach Muzeum Porcelany Śląskiej. Mamy w Dzierżoniowie nasz Młyn Hilberta i małą parowozownię. Młyn Hilberta już funkcjonuje. Nasza walcownia w Katowicach, Muzeum Hutnictwa Cynku, w Piotrowicach Świdnickich, tuż koło Jaworzyny Śląskiej, gdzie budujemy muzeum stworzone dla historii rolnictwa.
No można powiedzieć, Polak potrafi, bo to jest prywatna inicjatywa, prawda?
Tak jest prywatne, jest to ciężka praca, czekamy na wsparcia, których nie zawsze otrzymujemy, ale związaliśmy się z ludźmi, którzy nas wspomagają i no, pracujemy ciężko, aby te obiekty utrzymać. Niektóre czekają na remont, ale no, staramy się jak możemy, aby utrzymać to dziedzictwo.
Ale miły uśmiech pani wskazuje na to, że jest to zajęcie jednakże ciekawe, tak?
Bardzo ciekawe. No, jesteśmy ludźmi, którzy to lubią, lubimy im pomagać i trzeba pomagać także takim obiektom, aby przetrwały.
W Szwajcarii podróżuje się pociągiem i autobusem pocztowym. W ten sposób można było odebrać artystyczną instalację ustawioną w szwajcarskim pawilonie na ITB. Na targach turystycznych w Berlinie zaprezentowało się kilka szwajcarskich kolei naraz. Poza Jungfrau, Pilatus i Gornergrat szczególną uwagę zwróciła na siebie kolej retyczna, w skrócie RHB.
Die Kundenbefragungen, Gott sei Dank, geben uns recht, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Sie sind absolut positiv immer, aber nicht nur die Kundenbefragungen, auch Mitarbeiterbefragungen.
Ankieta wśród klientów potwierdza, że jesteśmy na dobrej drodze, ale przez pracowników również zostaliśmy nagrodzeni w naszej kategorii jako najlepsza firma w Szwajcarii.
Wir wurden jetzt auch in unserer Kategorie in der Schweiz als drittbestes Unternehmen ausgezeichnet. Und das kommt auch daher, weil die Mitarbeiter dazu stehen und zur Rhätischen Bahn stehen.
A to także dlatego, że pracownicy są zaangażowani w część kolei retyckiej.
Und das merkt man, das wirkt sich natürlich dann 1:1 auf den Kunden auf.
To naturalnie wpływa na klienta 1 do 1 i jestem z tego bardzo dumny.
Und darauf, glaube ich, kann man alle sehr stolz sein.
W kantonie Gryzonia kolej RHB obsługuje sieć o szerokości torów 1000 mm, liczącą 384 km długości. Pierwsza sekcja została otwarta tam 130 lat temu. Produkty turystyczne Bernina Express, północno-południowe przejście alpejskie z Chur do Tirano, jak również Glacier Express z Zermatt do St. Moritz są znane na całym świecie. Dzięki obszernym, przeszklonym, panoramicznym oknom podróżny ma szczególnie imponujący widok na mijane krajobrazy. Ważnym plusem RHB jest włączenie części linii kolejowych do listy światowego dziedzictwa UNESCO.
Die Strecke am Albula und beim Bernina Pass ist jetzt seit über 10 Jahren, das hat das Label des UNESCO-Welterbes. Das ist eine Kombination aus Natur und Kultur, spricht für die architektonische Meisterleistung der Ingenieure, die damals die Strecke gebaut hat, und natürlich für die landschaftliche Schönheit, wo ich durchfahre.
Trasy przy przełęczy Albula oraz przy przełęczy Bernina już od ponad 10 lat są wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Jest to połączenie natury i kultury.
Und das hat einen sehr hohen Stellenwert für uns, denn wenn man weiß, wie schwer es ist, so ein UNESCO-Label zu bekommen, Und noch viel schwerer es ist, das auch zu erhalten, dann weiß man, dass hier viel Qualität, viel Tradition, viel Geschichte dahinter steckt.
Przemawia za tym mistrzostwo architektoniczne i oczywiście malownicze piękno tutejszego szlaku. Jeśli wiesz, jak trudno jest zdobyć etykietę UNESCO, a jeszcze trudniej ją utrzymać, to wiesz, że jest w niej dużo jakości, dużo tradycji i wiele historii.
Und das wollen wir natürlich auch rüberbringen und das hilft natürlich auch in der Kommunikation mit dem Kunden.
Oczywiście chcemy to przekazywać, co pomaga również w komunikacji z klientami. Co ciekawe, turystyczne pociągi RHB to jedyny mały segment działalności tej kolei. Jej najważniejsze zadanie to codzienny dowóz mieszkańców regionu do pracy, szkół czy uczelni. Ale na tym nie koniec. Prowadzi się też obszerne przewozy towarowe dla klientów regionu.
Naja, das ist aus der Geschichte entstanden, weil ja wir ursprünglich eben eine Bahn für die Graubündner waren und noch immer sind. Also Graubündner nennen die Rhätische Bahn ja auch die kleine Rote und sind sehr stolz darauf.
Cóż, tak się potoczyła historia, ponieważ początkowo byliśmy koleją dla mieszkańców kantonu Gryzonia i zresztą nadal nią jesteśmy.
Also nicht nur die Mitarbeiter der Rhätischen Bahn, sondern auch wirklich die Einwohner von Graubünden.
Mieszkańcy Gryzonii nazywają swój pociąg Małym Czerwonym i są z niego bardzo dumni, tak samo jak pracownicy kolei retyckiej.
Und daher hat man auch früher immer schon Güter aller Art transportiert.
Właśnie dlatego zawsze przewoziliśmy towary wszelkiego rodzaju.
Und wenn man sich überlegt, dass Engadin, das Hochtal kennt man ja mit dem Hauptort St.
Engadyna, Dolina Górska z głównym miastem St.
Moritz, das liegt auf 1600 Meter.
Moritz, znajduje się na wysokości 1600 metrów.
Wenn man hier von Chur aus kommt, weil da der beste Transportweg zu den Industriestädten ist, dann muss man das entweder über Pässe transportieren oder man transportiert es mit der Eisenbahn und das ist ganz egal.
Jeśli przyjedziesz tutaj z Chur, ponieważ jest to najlepsza trasa transportowa do miast przemysłowych, musisz albo przewieźć towar ciężarówką przez przełęcze, albo za pomocą kolei.
Und wir bauen jetzt zum Beispiel den neuen Albula-Tunnel.
Na przykład budujemy teraz nowy tunel Albula, który ma 6,5 km długości, a wszystkie maszyny budowlane, w tym maszyny firm zewnętrznych, jak również materiały budowlane, będą dostarczane w większości naszymi pociągami.
Das ist ein 6,5 Kilometer langer Tunnel durch den Berg. Da werden die ganzen Baumaschinen, auch von den externen Firmen und Baumaterialien zum Großteil mit unseren Zügen angeliefert.
Przyszłość to cyfryzacja. Na targach ITB przekonywał niejeden wystawca. Żywy recepcjonista w hotelach jest już też zbędny. Tak zwany hotelomat spółki Ariane załatwia dla gości hotelu nawet obowiązek meldunkowy. Sprzęt działa w następujący sposób. Wybrać język, wybrać, czy mam rezerwację, czy nie. Nie mam rezerwacji. Teraz podajemy, w ile osób jesteśmy oraz na ile nocy chcemy zostać. OK, teraz wybiorę, jaki rodzaj pokoju dla siebie sobie życzę. Dobrze, teraz tutaj wpiszę swoje nazwisko. Teraz program sprawdza, czy można spełnić moje życzenie. Wszystko gra, więc naciskam przycisk Zarejestruj się. W tym celu wkładam kartę bankową oraz podaję kod PIN.
Ja.
Erledigt, dann Meldeschein ausfüllen.
Płatność zrealizowana. Teraz wypełniam druk meldunkowy.
Meldeschein. Wir sind voll registriert, genau.
Czyli jestem w pełni normalnie zameldowany w odpowiednim urzędzie?
So, und jetzt hier wieder. Meldeschein ausgefüllt.
Tak, dokładnie.
Dann müssen wir malen abzahlen.
Teraz po wypełnieniu karty meldunkowej muszę się podpisać.
Und weil wir nicht so gut können, machen wir ein Mickey Mouse.
Skoro tak dobrze to wszystko wyszło, namaluję myszkę Miki.
Dann okay.
I to wszystko.
Und jetzt, pass auf, jetzt filmst du hier, weil was wir jetzt machen ist, wir zaubern jetzt.
To wszystko? Ale uwaga, proszę spojrzeć tutaj. Będziemy czarować.
Zaubern.
Za kilka sekund, czego gościom jeszcze brakuje?
In wenigen Sekunden. Der Gast hat bezahlt, Meldeschein ausgefüllt.
Karty, klucza do pokoju.
Was braucht er? Er will ins Zimmer.
Dokładnie, karty magnetycznej do otwierania drzwi.
Wie von Zauberhand.
Normalnie cud.
Pass auf, was braucht er noch?
I czego jeszcze brakuje?
Hier, mach hier auf.
Uwaga, wychodzi piękna faktura wraz z rozliczeniem karty bankowej.
Was macht er noch? Hier kommt jetzt
Zapłacono, a więc serdecznie witamy.
ganz schön seine Quittung. Mit Karte und bezahlt. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen.
Szczególnie tradycyjnie nastawione są czeskie koleje państwowe ČD. Jako chyba jedna z ostatnich państwowych kolei w Europie, ČD nadal dysponuje rozkładem jazdy w formie drukowanej książkowej. Na stoisku targowym przedstawicielka dumnie zaprezentowała aktualne wydanie. Przywiozła również foldery o połączeniach kolejowych z Polską oraz, uwaga, broszurę reklamującą aktualną ofertę w czeskich wagonach restauracyjnych. Zdjęcie przekonuje, że kucharzowi ta oferta odpowiada, a więc dobrą chuti, smacznego. Wokół kręgu polarnego w ciągu 3 dni. To jedna z ofert szwedzkich kolei państwowych SJ. Podobnie jak norweski narodowy przewoźnik NSB, szwedzka kolej tradycyjnie była obecna na targowej sali Skandynawii. Wśród kolejowych wystawców pojawiły się kolej Odakyu z Japonii oraz niebieski pociąg z południowej Afryki. Przedstawicielka spółek Deutsche Bahn Italia oraz austriackiej ÖBB również była zrelaksowana, mówiąc nam, nasza oferta pociągów z Monachium przez Innsbruck i Bolzano do Werony została bardzo dobrze przyjęta. 5 razy dziennie odbywają się takie przejazdy Eurocity z połączeniem autobusowym do jeziora Garda za cenę począwszy od 45,5 euro. Do targów ITB jeszcze powrócimy w jednym z następnych wydań naszego magazynu.
Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie. Do następnego razu. Do widzenia.